Witam, ja jestem (Sir_Fresh), jest to drugi odcinek mojej serii Hardkorowy Świat. W tym odcinku pokażę, co zmieniłem w swojej prowizorycznej chatce. O, na początek od razu lagi. A więc tak. Tutaj trochę nasionek musi być, bo jedna informacja też, bo jak nie nagrywałem, bo zbierałem tam trochę drewna i takich tam, to zapomniałem oczywiście o mięsku, jak to ja zawsze o czymś zapomnę. Zapomniałem o mięsku i zabiłem się. I musiałem od nowa wszystko budować, bo jak wiadomo, świat się kasuje i takie tam. Dokładnie do końca tego nie będę tłumaczył. No i zabiłem się, bo nie miałem mięska, no i jakoś nie umiałem znaleźć żadnych kurczaków ani takich tam. I zrobiłem sobie właśnie takie... No, zasadziłem nasiona. To przed takim moim fajnym domkiem. Wow, fajnie, kombos. Tutaj dałem piecyk i skrzynkę. W skrzynce jest ten rzeczy, które mi są niepotrzebne. Duże to, wezmę to. Trochę drewna zebrałem. Chciałem więcej, ale nie zebrałem, <laughs> nie wiem czemu. Przerobię teraz to właśnie na deski. Deseczki. I ten odcinek pokażę wam, znaczy się, będzie też, może nie ten odcinek, ale trzeci odcinek, w którym, który będzie, to będzie zależało od was. I już mówię, bo... No ale kombosy, czekajcie, wracam za chwilę. Małe lagi, sorki. O czym to ja? Aha, będę się wynosił z tego domku i będę już planował znaleźć miejsce na taki już normalny dom, gdzie będę mieszkał. I poproszę was, żebyście napisali w komentarzach, wybiorę dwa miejsca i wy napiszecie, które chcecie, żebym zrobił domek w którym miejscu. Pierwsze już mam. Miejsce upatrzone, daleko nie będzie trzeba szukać, znaczy się ja nie będę musiał daleko chodzić i bez sensu gadać. Oj, to co jest? Lagi mam straszne, nie wiem czemu. Jedno miejsce to lepiej wam pokażę, spróbuję jakoś lepiej wam pokazać to. Może z którego by tu miejsca? Spróbuję z tamtego miejsca, tam, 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 tam.
Jeszcze tak, jak zawsze mówię, za błędy, lagi, czy za złą jakość, przepraszam. Jedno miejsce to właśnie te dwa drzewka. To jest miejsce numer 1, czyli dżungla. Dżungla. A drugie miejsce to pójdę albo w głąb lasu, tutaj. Poszukam jakiegoś miejsca. Albo też pójdę w zimie. Tam gdzieś widziałem, że się generowała zima. Ale chyba pójdę tutaj, tylko jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. W dżungli, tak jak mówiłem, gdyby nie to, że to dżungla by była i bo ja za bardzo nie lubię dżungli. I gdyby to, żeby, gdyby to, no, nie wiem się wytegować. Jakby to było fajne miejsce i to nie by było i nie byłoby to w dżungli, to oczywiście was bym nie prosił o to, żebyście zadecydowali, ale jest tego plus, że też będziecie mogli uczestniczyć w tych moich odcinkach jako widzowie i jako gracze też, tak w małym stopniu, ale zawsze. Moment. Wrócę to jeszcze na noc, spokojnie. Co ja chciałem zrobić? Spokojnie, spokojnie. Okej, zrobimy tak. Ej, kobel. Widzicie, nie ogarniam jeszcze. Znaczy się ogarniam, ale jakoś tak nie myślę. Kobel, kobelek, kobel, kobel, kobel. Co mi się zdawało? Czy coś słyszałem jak zombie? Chyba mi się zdawało. Okej, mieczyk. Jest mieczyk. Dirta tu do mesę. Fajnie, bierzemy to. Okej. Porządek musi być. Dam sobie to tutaj. I pójdziemy sobie w drogę. Jeszcze tylko coś wyteguję. Tutaj, tutaj. Puc, puc, puc. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Okej. Zamkniemy drzwi na kluczyk. Cyk, cyk. Normalnie. I idziemy na poszukiwania. Myślę, że mi się fajne. Ja bym chciał bardzo w górach mieszkać. Ja po prostu kocham góry w Minecrafcie. Ja bym bardzo, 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 bardzo chciał żeby były jakieś fajne góry. Czekajcie, muszę jeszcze ogarnąć, żeby się nie zgubić. Nie. Ej, no gdzie słońce jest?
Ej, no to zachód się już robi? Tak długo gadałem? No dobra, no to widzimy się, jak po prostu będzie rano, no bo to nie ma sensu chodzić i w nocy iść. Ej. O, tam jest zima, tak jak mówiłem. Na jedno drzewko, ale potem się wygeneruje drugie. Może jeszcze wezmę trochę. Też mi się tu podobało to miejsce, ale jakby były wyższe drzewa, bo taka wysepka fajna i takie tam. Dobra, teraz jeszcze tylko, żeby tak tych cięć dużo nie było i żeby one nie były tak co sekundę, to jeszcze wezmę tutaj to drewienko. Taki dżemowe te deski się potem robią z tego. Dirt. Bierzemy dirt. Okej. Puc, puc, puc. Normalnie. Ej, no, nie będę tracił kobla, nie chcę mi się go potem odkopywać. Ej, okej. Będzie epicko za chwilę. Jeżeli to zbiorę. No błagam, dlaczego tyle lagów jest? Puc, pucz, pucz, puczkej, buczkej, swimming in the buczkej. Dobra, nie zbieram tego już, żeby nie tracić czasu. Nie zanudzać, tak jak w pierwszym odcinku. Idziemy do domku. O, a, nie zostawię sobie to. O, wyrosło, od razu sobie zbiorę trochę tego fajnego czegoś. Albo nie, rano sobie to wezmę. Okej, idziemy spać sobie. Idziemy kimać. Dobra, nowy dzionek. Ej. Wiecie co, chyba znowu nie ogarnąłem. Dobra, nie śmiejcie się, proszę. <laughs> Nie śmiejcie się ze mnie. Dobra, idziemy. O, o, o. Trzeba sobie iść. Dużo mam tych mieczyków i takich rzeczy, ale żeby to było w realu, no to na pewno to by zważyło stonę i na pewno bym tego nie udźwignął, ale mój gościu w Minecrafcie normalnie jest bardzo silny. I to udźwignął. Fajne takie, co się zrobiło, taki trójkącik. Bez skojarzeń oczywiście.
Ale fajnie mi się to tak wygenerowało, takie dwa drzewka. Owieczki. Niepotrzebna mi jest na razie wełna. Będę szedł prosto, żeby potem wiedzieć na przykład, jak ten. Ojejku, jak będę wracał, żeby iść do tyłu. Tak więc nie wiem, po co to mówiłem. O, ktoś ogolił drzewko. Na pewno nie ja. Już się przyznaję bez bicia, że to na pewno nie ja. O, ja cię kręcę. <laughs> Lagi, straszne lagi. Jak będzie ich więcej, to zrobię za chwilę cięcie i... Kurczę. Wow, nie ma tu nic fajnego. Wiecie, mogłem sobie tu zrobić domek. Tu wszystko fajny widok jest, okej. Niektórzy tak powiedzą, że tutaj idealne miejsce. Ale ja chcę w górach. W górach ja chcę. Mówiłem, że tu zima, normalnie dużo tej zimy. Ten odcinek też może być nudny. Z góry mówię. Najgorzej będzie, jak się zgubię. Pff, to by było lipnie trochę. Jakbym się zgubił. Ale bądźmy dobrej myśli i mój domek jest tam. Dobra. Ja wziąłem sobie kurczaka, wziąłem sobie. Jakbym nie wziął kurczaka, no to by było już całkiem. Całkiem, całkiem głupio. O, widzę jakaś góra. Już się większe te górki robią. To się bardzo cieszę. Ale z tego, co oglądałem ten pierwszy odcinek mój, to tam aż tak złej jakości to nie ma. Wiadomo, mogła być lepsza, ale pewno jest lepsza niż moje te wcześniejsze filmiki, które nagrywałem, czyli ten poradnik tam, to bardzo niekiedy w ogóle mnie nie słychać, ale z tego, co widziałem w tym hardkorowym, w odcinku pierwszym, tam nie było... Wow, tam nie było dobrze słychać, wiecie? Już mi się tutaj bardzo fajnie, bardzo fajnie, zaczyna mi się tu podobać. Tylko nie, nie, już myślałem, że spadłem. Puca, puca. O, węgiel. Dobra, zbierzemy sobie węgiel. Na początku gry jest bardzo ważny.
Węgiel jest bardzo ważny. Jak ja to powiedziałem. Normalnie nie wiem. O Boże, co ja to gadam. Przepraszam za moją bezsensowną gadkę. Ale po prostu nie wiem, co mówić niekiedy. Nie chcę, żeby była taka cisza i niektórzy pomyślą, że coś mi się stało z głosem, a to nieprawda, po prostu nic nie powiedziałem. Ale zawsze muzyczka jest z Minecrafta, epicka. Bardzo, bardzo taka, no taka bardzo pasująca do Minecrafta. Muzyczka jest, spoko. Jeszcze tylko trochę tego. Okej. Zejdziemy sobie tędy. Drzewko, drzewko, <laughs> drzewko sobie zostawimy w spokoju tym razem. Mój domek jest chyba tam. Uj. Okej. Spoko, koko, euro, koko, spoko. Fajna to musi być impreza, jak ten noc. O lol. Trzeba sobie ogarnąć trochę. Tutaj, tutaj. Tu i tu. No i oczywiście jeszcze tu. Git. Buczy, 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 krowa, buczy. O, ale szczęście, że tam nie spadłem. Też podoba mi się taki dźwięk, jest fajny w tym. Pamiętam moje pierwsze dni w Minecrafcie, kiedy w ogóle jeszcze nie wiedziałem, co się tu robi. O, jak na przykład się robi jakieś podstawowe rzeczy jak kilof czy miecz. Pamiętam, chyba z 2 dni się wkurzałem, takie minecraftowe 2 dni się wkurzałem. Dlaczego nie mogę wydobyć kamienia? A potem dopiero się zorientowałem, czy obejrzałem jakiś filmik, dokładnie nie pamiętam, że trzeba oczywiście zrobić kilof. Okej. Ale pójdziemy w górę, co będziemy w dół szli. Za dużego sensu nie ma to iście w dół. Odcinki, tego jeszcze nie mówiłem, odcinki, no nie wiem, jak będą. Na razie te pierwsze 3, 4, może <laughs> 5 odcinków będzie różnie, w różnych odstępach czasu. Wow. Wow, wow, wow. Nie, jeszcze nie to miejsce, co chciałem. Ale ładnie. Ładnie, ładnie. O, też ładny taki mini wodospad. Ładne tam jakieś coś. No ładnie, już mi się coraz bardziej tu podoba.
O, krowka, krowka jeszcze wezmę. Zabiję tą krowkę. Nie chcę spaść, nie chcę spaść, please, please, nie chcę spaść. Dobra, uwaga, myślę. Jakby tam wejść i się nie zabić. No, pomyślałem. Miałem szczęście tym razem. O, krówka. Okej. Nie ten knefel, czyli guzik, jakby ktoś nie wiedział. Znaczy się, no nie do końca to znaczy guzik, no ale coś koło tego. No pa, przed chwilą tam byłem. Ale... Ej. Spadłaś, dobrze, ale nie wiem gdzie. Dobra, moment, lagi, lagi, lagi mam, za chwilę się widzimy. Dobra, jestem. Okej. Trzeba coś zjeść, bo nie teguje mi się życie. No cześć! Tylko nie podchodź, dobra? O, dzięki. Okej, dużo tego tam. Jakiś chyba zarząd się zebrał tutaj tej administracji. Omawiają jakieś sprawy, trzeba się dołączyć. Tylko nie strzelaj, dzięki. Ła, nie! Nie, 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 nie! Uciekamy, uciekamy, szybko, szybko, uciekamy, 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 uciekamy. Nie chcę się zabić, proszę, nie zabijajcie mnie. Dziękuję. O lol, ja jestem mądry, trzeba tu przeczekać chwilę. Aż mi się trochę zregeneruje życie. O fuck! Fail. Normalnie jestem zaczepisty. Ja to mam szczęście normalnie. O lol. No chyba cię prosiłem, żebyś mnie nie zabijał, nie? Chyba nie lubią, jak ktoś im się wpycha do zebrań zarządu. No dobra. Takim głupim akcentem kończę ten odcinek. O lol. Spokojnie, jeszcze wrócę do tego świata, nie martwcie się. Będzie kontynuacja na pewno, jeszcze muszę się zastanowić, ale... No żal. Spoko. Spokojnie. Postaram się to nadrobić. Ach, o nie. I już trzeci odcinek będzie... No już będzie w tym miejscu, które sam wybiorę.
Które poszukam i sam wybiorę. A teraz no, do zobaczenia do trzeciego już, myślę, najlepszego z tych odcinków. Cześć.